Cześć. Startuję z redukcją. Jaki chcę osiągnąć cel? Ile chcę schudnąć? 5, 10, 15 kg? Czy chcę zrobić formę startową? Czego się mogę spodziewać na starcie swojej redukcji? O tym w dzisiejszym materiale. Jeśli ktoś Was nie widział jeszcze, jak obecnie wyglądam, jak bardzo się zatłuściłem, to zapraszam do mojego poprzedniego filmu z serii Odchudzanie leniwego łasucha. Natomiast dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat tego, co chcę osiągnąć. Czy chcę osiągnąć formę startową? Absolutnie nie. Nie to jest moim celem. Czy chcę schudnąć parę kilogramów? W zasadzie cel nakreśliła mi moja żona. Jakiś czas temu znalazła zdjęcie w internecie Piotra Stramowskiego i mówi: o, Tobiasz, mógłbyś tak wyglądać. Już Wam pokazuję, jak to zdjęcie wygląda i zestawimy je z moją aktualną formą. Jak widzicie, względem Piotra Stramowskiego mam znacznie wyższy poziom tkanki tłuszczowej. Mój obwód pasa jest zdecydowanie większy. Wydaje się też tutaj, że mam zdecydowanie mniejszą klatkę, ale klatka to jest akurat taka grupa mięśniowa, gdzie w przypadku obniżenia poziomu tkanki tłuszczowej ona się dosyć mocno zarysowuje i dosyć fajnie uwypukla, więc myślę, że ta klatka nie będzie wyglądała źle. Jeśli chodzi o pozostałe grupy mięśniowe, myślę, że będą wyglądały nie gorzej niż u Piotra Stramowskiego. Oczywiście nie mam zamiaru robić takich tatuaży, ani pewnie nie uda mi się zapuścić takiej brody, ale jeśli chodzi o sylwetkę, poziom zatłuszczenia, zbalansowanie mięśni, proporcje, to myślę, że coś bliskiego temu powinno udać się osiągnąć. I na pewno to nie będzie kosztem wielu wyrzeczeń, morderczych treningów, poświęcenia ogromnej ilości czasu na jakieś, nie wiem, cardio, biegania, drakońskie diety, nic z tych rzeczy. Chcę to zrobić w sposób zdecydowanie łagodniejszy, przyjemniejszy dla mnie, bez rezygnacji ze słodyczy, bez rezygnacji z moich ulubionych potraw i bez poświęcania mnóstwo godzin na treningi.
Myślę, że może warto byłoby jeszcze wspomnieć, jak moje odżywianie wyglądało w ostatnich miesiącach przed rozpoczęciem redukcji. No myślę, że nie ma sensu pokazywać dokładnie konkretnych posiłków, bo dokładnie wszystkiego ani nie liczyłem, ani nie kontrolowałem. Myślę, że tak uczciwie licząc, to spożywałem jakieś 3,5 tysiąca, może 3700 kalorii na dzień, kilokalorii na dzień. Natomiast jeśli chodzi o aktywność fizyczną, były jedynie treningi górnej połowy ciała 2-3 razy w tygodniu. W zasadzie w różnych miesiącach różnie to wyglądało, ale w ostatnim etapie było troszeczkę częściej tych treningów. Natomiast jeśli chodzi o liczbę kroków, no to nie było ich za wiele. Zresztą sami zobaczcie, jak wyglądały moje ostatnie tygodnie, miesiące. Można też zobaczyć ten okres właśnie lockdownu. I dla porównania zobaczcie jeszcze kroki z ubiegłego roku. Jeśli chodzi o ilość posiłków, którą spożywałem, to zwykle były to 4 posiłki plus jakieś tam podjadania. W dzisiejszym materiale chciałem jeszcze powiedzieć Wam, czego można się spodziewać, zaczynając redukcję. Oczywiście pierwsze dni redukcji to znaczny spadek poziomu wody w organizmie. Jest to związane z obniżeniem zawartości glikogenu, z obniżeniem zawartości treści pokarmowych w jelitach, więc ta waga na pewno na początku może dość szybko spadać i nie jest to wynik spalania tkanki tłuszczowej, ale właśnie przede wszystkim obniżenia poziomu wody. W moim przypadku będę powracał do treningu siłowego nóg. Przez ostatnie kilka miesięcy nie trenowałem nóg, bo nie chodziłem na siłownię, ćwiczyłem w domu, w warunkach domowych. Przy moim aktualnie zgromadzonym sprzęcie nie jestem w stanie trenować nóg. Jestem w stanie trenować praktycznie wszystkie grupy mięśniowe poza właśnie nogami. No może jakieś wykroki, przysiady z drugą osobą. Jest jakąś tam alternatywą dla typowego treningu nóg, ale nie jest to trening, który rozbudowywałby te nogi, a nawet utrzymywał ich masę mięśniową, więc wiem, że tam są spadki. I w momencie rozpoczynania tej redukcji rozpoczynam właśnie też treningi dolnej połowy ciała, treningi nóg na siłowni, więc ta masa mięśniowa w tych nogach będzie odzyskiwana, będzie wzrastać. Osoby, które powracają do treningów po dłuższej przerwie, są bardzo wrażliwe na bodźce treningowe i te mięśnie dość łatwo wracają, jest tak zwana pamięć mięśniowa.
Przez co nawet w niekorzystnych warunkach, jakim jest właśnie deficyt kaloryczny na redukcji, te mięśnie jesteśmy w stanie odbudowywać i właśnie pewnie tak będzie się działo w przypadku moich mięśni na nogach. A nogi, czworogłowe uda, dwugłowe uda, pośladki to są dość duże grupy mięśniowe, więc te kilogramy masy mięśniowej tam mogą się rzeczywiście odbudować. Więc no zobaczymy, jak to będzie, bo z jednej strony ten spadek wody powinien powodować, że ta waga powinna gwałtownie spaść w pierwszym tygodniu, a z drugiej strony po pierwszych treningach no ta pamięć mięśniowa z kolei może spowodować, że mięśnie będą odzyskiwały swój rozmiar, odzyskiwały swoją masę, a więc ta waga z kolei może iść w górę i sumarycznie tak naprawdę mogę stać w miejscu. Natomiast no zobaczymy, jak to w praktyce się okaże. Będziecie to na pewno wiedzieć już w następnym materiale filmowym. W kolejnych materiałach filmowych na pewno będę chciał Wam pokazać, jak się obecnie odżywiam. Być może zrobię jakiś taki właśnie dzień swojego życia, dzień jedzeniowy i też jak trenuję. Na pewno tego treningu nie będzie zbyt wiele, bo obiecałem sobie i Wam, że zrobimy tą formę, zrobię ja tą formę możliwie najmniejszym nakładem pracy oraz możliwie najmniejszą ilością wyrzeczeń, jeśli chodzi o jedzenie, jeśli chodzi o takie codzienne życie. Więc jeśli interesuje Was to, jak dalej taki łasuch, taka osoba leniwa jak ja będzie robiła formę, czy w ogóle uda się zrobić tą formę, to zapraszam do kolejnych filmów, do subskrypcji. Do następnego. Cześć.
Nareszcie można zjeść.